Witam Państwa. Proszę Państwa, 16 września Sejm uchwalił ustawę, która zwalnia urzędników od ujawniania tego, co robią. Od tego momentu nawet posłowie i senatorowie nie mogą dowiedzieć się, nie mogą uzyskać informacji, co robi rząd i co zamierza rząd. Proszę Państwa, ukrywanie informacji jest cechą struktur totalitarnych.
Kretyn. Ktoś go do Kozborowa wziąć.
Przeprowadzenie takiej ustawy ma na celu jedno: odebrać nam wpływ na to, co się w Polsce dzieje. Jest to zaprzeczenie konstytucji, gdyż konstytucja stanowi, że władzę sprawuje naród. Naród władzy sprawować nie może, jeśli nie wie, co... Bo proszę Państwa, rząd to są wynajęci urzędnicy. I my nie możemy skontrolować, co robią urzędnicy, którzy dostają z naszych podatków pensje. Proszę Państwa, od lat opowiadają nam, żebyśmy się nie interesowali tym, co się dzieje, bo to za nas załatwi jakaś niewidzialna ręka. Proszę Państwa, niewidzialna ręka zmiotła stocznie, zmiotła huty, zmiotła większość przedsiębiorstw, zmiotła miejsca pracy. Niewidzialna ręka rozwaliła służbę zdrowia, że pół roku trzeba czekać na wizytę u lekarza. Niewidzialna ręka zniszczyła szkolnictwo, także Polska jest na przedostatnim miejscu w Europie pod względem poziomu edukacji. Proszę Państwa, może to jest przyczyną, że młodzi nie mogą dostać pracy. Może przyczyną jest tego, że szkoła ich nie uczy, tylko bawi. Proszę Państwa, naszym zadaniem, jeśli chcemy i wykonywać konstytucję, czyli sprawować, podejmować decyzje w sprawie polskich, musimy złapać niewidzialną rękę. Musimy złapać niewidzialną rękę, która doprowadziła do kryzysu. Też nie wolno się nam było wtrącać, a teraz mówią, no trzeba będzie obciąć emerytury i wszystko, bo jest kryzys. Kryzys sam się nie zrobi. Kryzys ktoś zrobił. Ktoś do kryzysu doprowadził. I proszę Państwa, co to jest niewidzialna ręka rynku?
To jest nazwa jakichś nieznanych grup decyzyjnych. Ktoś w imieniu tej niewidzialnej ręki, pod zasłoną tej niewidzialnej ręki występuje i ktoś doprowadził do takiej sytuacji, jaką w tej chwili każdy na własnej skórze odczuwa, a szczególnie we własnej kieszeni. Proszę Państwa, kazali nam się zachwycać wzrostem gospodarczym. I jakoś się tak dziwnie dzieje, że wzrost rośnie, a portfele coraz chudsze. Dla kogo jest ten wzrost? Proszę Państwa, to nie tylko w Polsce. W Stanach za pewien okres wzrost gospodarczy wyniósł 12%. W tym samym czasie pensje menadżerów wzrosły o 66%, a pensje pracowników zmalały o 19%. W tym pensje najbiedniejszych zarobki zmalały o 25%. Proszę Państwa, nie możemy pozwolić, żeby w naszym imieniu podejmowano decyzje, których nie znamy. Czy nas ktoś pytał, czy chcemy zaciągnąć długi? Mówili nam tylko o wyrzeczeniach, ale że na nasze konto zaciągnęli długi na 790 miliardów złotych długu jawnego według Gazety Prawnej i 2000 miliardów długu ukrytego, w tym ukrytego w funduszach emerytalnych. Proszę Państwa, jeżeli przeliczymy to na rodzinę czy na pracującego, wypada to 320 tysięcy na rodzinę. Każdą rodzinę bez naszej wiedzy zadłużono na 320 tysięcy złotych, czyli na skromny domek. Proszę Państwa, i my te długi kiedyś będziemy musieli spłacać. Czego to jest wynikiem? Tego, że wmówiono nam, że polityką nie należy się interesować. Proszę Państwa, ci z Państwa, a widzę tu kilka osób, którzy pamiętają czasy komuny, to jest powrót do tych czasów. To jest powrót do tych czasów. Kiedy człowiek zaczął cokolwiek krytykować, to sekretarz mówił, to co wy, Kowalski, polityką się interesujecie? I odpowiedź była tak, a nie, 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 ja tylko mnie chodzi o te rękawice.
Proszę Państwa, wrócił komunistyczny strach. Gdy zbieraliśmy podpisy, jedna z pań tak bardzo chętnie podpisała, ale jeszcze PESEL, a nie mówi. PESEL-a nie podam, bo po PESEL-u mnie zaraz namierzą. Proszę Państwa, opowiada się o państwie prawa, opowiada się nam o demokracji, a ludzie boją się wyrazić swoje poglądy i nie wiem, czy ten strach jest uzasadniony, czy wrócił ten komunistyczny strach. Proszę Państwa, polityka ma dwie definicje. Jedna z definicji to jest polityka, jest to sztuka wyłudzania głosów od biednych, obiecując im obronę ich interesów i jednoczesnego wyłudzania pieniędzy od bogatych, obiecując im, że się tego robić nie będzie. Proszę Państwa, przez ostatnie 20 lat wydaje się, że mamy do czynienia z polityką robioną według tej pierwszej definicji. To jest najgroźniejsze, że wydaje się, że Polacy tą definicję zaakceptowali. A jest jeszcze druga definicja, definicja papieża Jana Pawła II. Polityka jest to troska o wspólne dobro. Proszę Państwa, a encyklika Excelsis Laborans wyraźnie nakłada na chrześcijan obowiązek aktywnego zajmowania się tym, co się wokół nas dzieje. Proszę Państwa, powiedzenie ja się nie zajmuję, ja się nie interesuję polityką, to jest stwierdzenie głęboko polityczne, bo to jest stwierdzenie rób ta ze mną co chce ta, możecie mnie oszukać, możecie mnie ograbić, możecie mnie wysłać pod most, a ja nie będę się sprzeciwiał. To jest danie wolnej ręki, a nie interesowanie się polityką, to jest również danie wolnej ręki ludziom nieznanym. Proszę Państwa, gdy chodzi o drobne sprawy, <clears throat> jesteśmy ostrożni, bardzo uważamy, żeby nas nie oszukali, żeby nas nie zmanipulowali. A proszę Państwa, gdzieś ta ostrożność i rozsądek znika, gdy chodzi o sprawy najważniejsze, o sprawy naszego bieżącego życia, a także sprawy przyszłych pokoleń. Proszę Państwa, w telewizji mamy satanistów, I proszę Państwa, i co to są decyzje polityczne? Decyzje polityczne podejmujemy codziennie. Kupując pomidory, decydujemy się, czy kupić pomidory włoskie, czy polskie. Jeśli kupimy włoskie, pieniądze za to pojadą do Włoch. Jeśli kupimy polskie, zostaną w Polsce i na tym zarobi polski rolnik lub hodowca. Proszę Państwa, jest to również decyzja polityczna. Jeżeli widzimy baner, nie róbmy polityki, budujmy stadiony. Proszę Państwa, ilość pieniędzy jest zawsze ograniczona i zawsze za mała. I trzeba zadecydować, czy wybudujemy przedszkole, czy wybudujemy ośrodek zdrowia, przychodnie, <clears throat> czy wybudujemy stadion. Proszę Państwa, i to są decyzje polityczne i to są decyzje, w których muszą mieszkańcy danej okolicy mieć głos i mieć prawo decyzji. Politykę robimy co dzień. Ten pan, co tutaj wrzeszczy, też robi politykę. On też robi politykę. To jest, ten pan należy, czy też został zakupiony przez tą opcję, która chce nam odebrać głos. I proszę Państwa, żeby móc decydować o swoim losie, musimy mieć prawdziwe informacje. W 80 roku w czasie strajku, gdy w punkcie czwartym zażądaliśmy zniesienia cenzury, w naiwności myśleliśmy, że to wystarczy, ażeby wszystkie media stały się środkiem, w którym możemy się porozumieć. Co otrzymamy po 20 latach? Po 20 latach mamy zdecydowaną propagandę, a informację mamy przyciętą do interesu tych, którzy są właścicielami telewizji. Proszę Państwa, w czasie we Wrocławiu była demonstracja 30 tysięcy związkowców przyszło pod obrady Kongresu Europejskiego. Proszę Państwa, czy ktoś to widział w telewizji? 30 tysięcy ludzi protestujących przeciwko polityce Unii Europejskiej i tego w telewizji się nie dowiemy. Proszę Państwa, takie wydarzenie, które wydaje się, że każda stacja telewizyjna to byłby dla niej złoto. Prezydent przemawia na dużym zebraniu, I naraz przewraca się młoda funkcjonariuszka Straży Miejskiej. Zasłabła. Proszę Państwa, prezydent przerywa swoje przemówienie, zbiega ze estrady, podbiega do tej funkcjonariuszki i używając siły prezydenta, każe ją helikopterem przewieźć do rządowej kliniki, gdzie wykrywają u tej dziewczyny bardzo groźną chorobę, ratując jej w ten sposób życie. Proszę Państwa, i tego telewizja nam nie pokaże. Ile jeszcze rzeczy, o których powinniśmy wiedzieć, telewizja nam nie pokazuje. Za to pokazuje nam bardzo często Palikota. Proszę Państwa, to jest. Musimy, nie wiem jak to zrobić, ale wydaje mi się, że sami posłowie i senatorowie nie dadzą rady. To musi być społeczny nacisk, ażeby telewizję zmusić do mówienia prawdy. Proszę Państwa, tak nam